Synchronizacja. Masturbacja.
Plemier na plepciach. Na pleciorek w każdy wtorek. Lololol.
Co o tym powiesz?
Ciekawe.
Hej, cześć, witajcie.
Jestem gejem.
To jest mój nowy podcast.
Chociaż lubię w dupę, czasami lubię się pobawić swoim fiutem.
Dobra, losujemy film, oglądamy, no. Teraz nagrywam po prostu, nie?
No i Sigma czasu, nie?
Są filmy wrzucone przed 2009 roku ustawione. Przed 2009 rokiem, przepraszam.
No. No fajnie.
Więc można to ustawić sobie, jak chcesz.
Nie, zostaw najstarsze, bierzemy.
No dobra, no co tu jeszcze jest? Bo to jest dużo funkcji. Algorytmy wyszukiwania.
Okej.
Podstawowy, zapasowy. Uważaj na streamie. No. Może mogą być kontrowersyjne rzeczy.
Okej, boję się coraz bardziej.
Live, dziwne. Bierzemy dziwne?
Tak.
No i dobrze.
Boję się, że to mogą być jakieś takie jak rzeczy jak dick, ass, pussy.
Wylosuj film. Hej, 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 hej! Hej, hej!
Dobra, boję się coraz bardziej. Ja jestem przekonany do tego.
Kilka... Ja też nie, ale do kilka minut filmu, a już mamy tutaj, kurwa, Elsa Gate, kurwa, type shit. To jest w ogóle na żywo, kurwa, ty. A, że live! Okej, ja myślałem, że... A dobra. Nie, to bierzemy podstawowe. Albo zapasowe możemy spróbować.
Ja pierdolę, boję się.
Jeden film. Wow.
Okej. Są na sali gimnastycznej.
Każda sala gimnastyczna wygląda tak samo, nie?
No, dosłownie.
Co one tu robią?
Akrobatyka.
Wow!
Ale dzika dance.
W ogóle to ma taki vibe amerykańskiej szkoły lat 90., nie? Coś w tym jest.
Trochę.
To wygląda jak teledysk Nirwany. Nie pamiętam nazwy. Całkiem spoko to wygląda.
No.
Dobra. Możemy to wyłączyć, bo to tylko się ciszę jeszcze bardziej. Co on zrobił jej? Widziałeś to?
Zabił ją.
<laughs> Śmierć na miejscu.
Uważaj tylko.
Śmierć na miejscu. W tym momencie była.
Oj kurwa, teraz to przesada. Coś w tym stylu. No dobra. Jest to ciekawe nagranie.
Bardzo.
Kurwa, przepraszam. Dość kurwa mać.
Znajdźmy prawdziwy kanał. Zasubskrybujmy go.
Co? Kanał mam wejść?
Nie, żartowałem. To jest jedna subscription.
Subscription.
What? Ja pierdolę dance. Jakie dance, go? What the fuck?
Ciekawe. Czy go trzymają?
Czy oni... Dobra, naprawdę, to coraz bardziej scary.
Świat Teatr 2000... Który nie, przez tą słabą jakość nie jestem w stanie rozczytać.
Tam jest najgorsza jakość, kurwa, jaką się da mieć.
Dlatego słaba jakość jest chujowa. Boże, bo ten mikrofon jest, nie? Będzie on to wyłapie, kurwa.
Spoko.
On jest wrażliwy strasznie. O takie rzeczy.
Nie jest tak wrażliwe jak dyktafon.
Jest tak wrażliwy jak, kurwa, ten film, ta kamera na jakość, kurwa. <laughs> Czy coś.
Crazy. O, ale dzikie dance. Okej, po prostu oni tańczą.
No.
I tyle. Naprawdę to jest cały film.
Remiza. Czemu to się nazywa remiza, kurwa? A nuta leci, kurwa. On się tak nazywa. Crazy.
Okej.
Wait. Zanim wyjdę, chciałem zobaczyć, co tam było, bo to było... A, dobra. Nieważne.
Okej.
Tylko myślałem coś tak. Takie tam. No to było spoko, nie?
No to tańczą.
Tylko że ledwo co widać w ogóle, cokolwiek.
Dobra, dziwne to, nie podoba mi się te dzikie dance.
No dosłownie jakbyś... Co?
Nie podobają mi się te dzikie dance jakieś.
Ten...
Skaczą, kręcą się.
Dosłownie wygląda, jakbyś cenzurę nałożył na tym filmie. Na twarzy nie widać żadnego z nich.
No.
Lasujmy dalej, lasujmy dalej.
To już.
What? No jakość jest o niebo lepsza.
O kurde, jaka dobra jakość.
Ursus. No to 2009 jest w ogóle.
O!
No to potężne. Ach, przybliżenie dobre.
Wlosujmy film. O, nie możemy go obejrzeć na innych stronach, ale to nie szkodzi. Wyjdziemy na YouTube'a. Tyler, the Creator. Tyler, the Creator. Wow. Wyścig traktorów. Kurwa, jakie intro. Pewnie podjebane.
Czemu on na to?
No wątpię, żeby ktoś zrobił <laughs> na polskim YouTubie takie intro. Ewentualnie to przejście jest realistyczne, no zobacz. Na pewno ktoś tak zrobił w Polsce. W tamtym czasie tak coś, a nie tylko animację, kurwa, no nie ma opcji.
No to sprawdź.
No wiesz co? Jebać, żartuję, sprawdzę. Czy mogę to przesunąć? Nie mogę. Dożynki powiatowe.
Ile wyświetleń?
Proszowice. Jezu!
No chłop jest jakiś odpalony.
Ale pa ile lajków tylko, tyle.
No dobra, ale chłopie. Bro, what the fuck? Potężnie.
Nie, w sumie nie interesuje mnie takie. To raczej nic się ciekawego nie wydarzy. Szukamy innego złota.
Może innym razem chodź do łoża weselnego i się bzykajmy do szalonej nocy. Nie, bo masz za małego penisa.
Sweet Night. Słodka noc.
Jestem właśnie w burdelu na Morens. Tutaj znajduje się klub Sweet Night. Słodka noc.
I co z tego, i tak będzie lepiej, bo jestem Leon zawodowiec. Wolałabym z Reksiem niż tobie obciągać raczka, którego nie masz. A ty smarkaczo, co tam sam siedzisz, powiedz coś, co sądzisz o Reksio pedale. Myślę, że jest zajebisty. Tak, ten Reksio jest fajny i lubię go, więc pedale się nie odzywaj. I teraz oberwiesz od mamy i każe ci pić wodę z kaloryfera. Wcale nie ona mnie kocha.
Gdyby kochała, to nie molestowałaby cię seksualnie.
Ja pierdzielę.
No chyba tak. Ale ona niczego sobie fajna laska, więc zawsze do niej przychodziłem, jak byłaś mała i było bzyko bzyko. Ta, ale fajnie, nawet o tym nie wiedziałam.
Bzyku, bzyku.
Jezu. Przepraszam oni.
<laughs> Co? Co kurwy.
Ta, ale fajnie, nawet o tym nie wiedziałam.
Crazy.
Mam propozycję, wygrywasz 0 złotych i narka, spotykam się z twoją starą no ok.
Okej. I po prostu tyle.
Napisy jak lecą jeszcze, no.
Bo nie przeczytamy.
Jaki był humor, kurwa, 17 lat temu, no. Dobra. Dalej. Stary polski YouTube. Budka na kartki.
Fryderyk Chopin.
Wow.
Jaki skrzat, takie uszy ma chłop.
Fryderyk Chopin, ale by stracił połowę włosów, kurwa.
Ale jakie ma uszy odstające.
Trochę. Ja pierdolę. Elf.
Skrzat, kurwa, wyszedł.
Ale pani się patrzy.
Ja ustawiłem profilowym Discordzie.
<laughs> Nie, dobra. Nie śmiejemy się, ale się śmiejemy, okej?
A jeśli oni nas widzą teraz, oglądają to na YouTubie, oni właśnie nas teraz. Pozdro.
Inaczej, oni już prawdopodobnie nie żyją, kurwa. Patrzymy na martwych ludzi dosłownie. To jest kurwa scary, no. Trochę jakby to ja jebie.
Boże.
Ale nie no. Urocze to jest trochę, nie? That face.
A jest skrzat.
To jest takie luzackie spojrzenie. Co pierdoli, kurwa? What the fuck, man?
Jest za mało. A niech się pani trafi jakiś gość,
Gdzie?
I to za typ.
który naprawdę pani chce go przyjąć i idzie 1000 zł w niedzielę kosztuje butelka wódki. No to jest tragedia przecież.
Ciekawe.
Dobra, teraz takie filmy chciałbym wybrać z innego okresu. Jakiego byś chciał?
Najnowszego.
Najnowsze?
No.
To 24 jest.
No słuchaj.
24.
Może przynajmniej będzie dobra jakość i coś fajnego znajdziemy. No raczej to nie jest dobre.
Dobra, w ogóle zmienimy na podstawowe, nie? Bo my gramy z ogniem, kurwa, nie chce mi się cenzurować.
No! 2012. A wrzucone przed rokiem, dobra. No to będzie mieć taki miszmasz, nie?
O kurde. Dobra, pokaż, pokaż, pokaż. Co tu się dzieje?
Okej. Czekamy. Co się tutaj dzieje? Dowiemy się. To dziecko wygląda jak z 2000, kurwa, 16 roku, kurwa.
Czemu?
Nie wiem.
Why? Bro.
Takie mam wrażenie.
Okej. Spoko. Jakiś wypadek i chuj.
Ty, bez kitu, bo tam chyba... Widzisz te zgniecienia? Ledwo widoczne?
No. I jeszcze napis jest. Wypadek straży pożarnej.
Gdzie? Co?
No tutaj wpisała wypadek.
Dobra. Ale kraksa.
I to tyle. Wszystkie pojmata, bo to takie.
To już właściwie koniec filmu.
On będzie chodzić, dobra, no ucieka. No ucieka, no to wychodzi, no. Fajnie, typie, fajnie.
Dobra. Jakby... Szkoda, że nie można ustawić, że pojawiają się filmy tylko z jakiegoś roku, nie? Na przykład 2024, a nie, że przed strona główna to jest... No to jest ta strona. Mam w ogóle Goofy Sounds, muszę w to wejść.
Co to kurde? Ja FNAF 3.
F3. Gdzie?
FNAF 3.
<laughs> To jest Far 3.
A, fart 3, FNAF, kurwa 3.
Blok losowe komiksy Jacek z Places. Zaraz to zobaczymy. Komiks.
O nie, chomik lepiej, chomik jest scary, chomik, chomik, bro, chomik.
Losuje źle oceniam na miejsca na Google Maps. Okej, to jest to. Aha, to tak. O.
Chomik, kurwa. Bój się tego.
Poszukiwane w czasie rzeczywistym niemożliwe w pełni przefiltrowane treści, lecz się zachowaniem ostrożności. Dobra.
Co mi tu chodzi?
Crazy.
Ha, scary chomik.
Chcesz, czy oglądamy filmiki?
Jak chcesz to dalej, ale...
Nie chcę mi się.
Chuj.
Można pobrać film? Tylko jest dwa razy? Wow.
No i Sigma.
Kolor tła. Już zmienić?
A. O!
O mój Boże. No normalnie. Witamy w piekle.
Witamy w piekle.
Siemaneczko, z tej strony Mister Adamo 15, jak widzicie FIFA 16 z Mikusiem.
Cześć, to i tak sobie o poprawię.
Z 2015.
No i klasunia.
A może to wolne po prostu wezmę, to też będą filmy z 2025. Co tu się odwala? <laughs> Angry Game Nerd.
Boże.
Kluczek nie złapał nawiązania, ale jak złapaliście, to szacun. Jak chuj. To jest jak Video Game Nerd, tylko że gry planszowe, kurwa.
Crazy.
Kurwa, to jest intro, co to kurwa jest? A, żeby po prostu tak grałem dzieci neon. Ha, ha. A, czyli ktoś po prostu...
Aha.
Nie wiem. Chuj w to w sumie. Czy Polak ukradł film?
Interesuje cię to?
Nie.
Lecimy dalej.
Dzisiaj pokażemy, jak prawidłowo zabezpieczyć hulajnogę najbezpieczniejszym zapięciem, czyli ulokiem. Ale najpierw pokażemy, jak tego nie robić. Nie robimy tego tak. W tej sytuacji złodziej odkręca nam tutaj dwie śruby, ściąga kolumnę i 2 minuty i temat załatwiony, nie mamy hulajnogi. Nie robimy tego też tak, za koło. Odkręcić koło to jest też minuta roboty i nie mamy hulajnogi.
Mhm.
Natomiast robimy to tak. Przyczepiamy tutaj za ramę, blokujemy i teraz nie ma szans, żeby tego uloka gdzieś przełożyć tutaj przez ramę.
Ma sens.
Jeżeli on jest dostatecznie wąski, a nie szeroki, mamy hulajnogę w pełni bezpieczną. I tak możemy zostawiać.
Co? Czekaj, nie rozumiem.
Natomiast robimy to tak.
Wait.
Minuta roboty i nie mamy hulajnogi.
Przecież tu można wytrychem to kurwa ogarnąć. I tu też jest taki... Jest chyba jakiś otwór. Nie wiem, nie znam się. I guess. Co ty myślisz?
Co mam wiedzieć? Nie wiem.
W ogóle to ma dużo wyświetleń, to miało 800 tysięcy chyba.
Rozbudowa drogi powiatowej Rybno-Rybska Karczma
Pomorskie! Nasze województwo, możemy to powiedzieć.
została zakończona.
Gmina Gniewo. O kurde.
Inwestycja pochłonęła.
Gdzie?
Rozbudowa drogi powiatowej Rybno-Rybska Karczma została
Gniewo.
Gniewino, nie wiem chyba gdzie to jest.
zakończona. Inwestycja.
<laughs> Nie, tylko nie to. Po co publicznie udostępniać wesela swoje? Jakby... Gdzie jest Gniewino?
On daleko w pizdu.
Dobra, jebać. Jebać was sobie. A Podgórnej? To jest w Polsce? Albo Podgórna? Wodospad wpisz?
Dobra, wpis zwiedzoną, raczej tak.
Czy to jest w Polsce? Jak tak, to zajebiście. Tak, w Karkonoszach jest, dobra. Dobra, to tyle. Taki krótki odcinek. Chciałem nagrać content Findera od Jacexa. Lubię Jacex. To tyle, na razie.